Elo, elo, tu Adi, to jest y, pierwszy odcinek z Minecraft. Nie pierwszy, ale no pierwszy, aktu, pierwszy odcinek z aktualizacji Minecraft. Rzucać to. Tak, y, jak się respicie w Minecrafcie, to żeby aktualizację, to tak o będzie to wszystko wyglądać. Się wszystko zmieni. <clears throat> Ja nie lubię. To się bardzo fajnie zmieniło, ale lecimy dalej. Więc dobra, kolejną rzeczą właśnie jest to. Ja mam lagi zawsze. Ym, tu się pozmieniały strony. Inaczej jest, tu zwierząt nie ma. Ym, tu jest właśnie kowal. Dobra, lecimy. Zmiany w Minecrafcie tu cały czas będą. Tu różne warzywa. Warzywa zwykle tu gdzieś były, ale tu teren się teraz zmienił, to tu wagoniki, wagoniki kiedyś tam były. Dalej. Dobra, dalej są właśnie zwierzątka. Tu są konie. Tu się nic nie zmieniło, tu było tak jak jest, tylko inaczej zmieniono, trochę zmienione. Rzecz, którą dodali w zwierzątkach, to są zajączki. Tak, zajączki. Owce to wszystko co jest. A, nie wiem jak się oswaja koty. Ryby im daje, ryby i nie działa. Ale dobra. No. Jedzenie sobie wezmę. Bo głód nas będzie męczył. Dobra. Ym, to lecimy dalej. A dalej właśnie przechodzimy do innych rzeczy. Pokażę wam nową rzecz, która doszła. Parę nowych rzeczy. Oto właśnie wyższe T, takie T. Wyższa trawa doszła. I nowy blok, który bardzo jest fajny. Bez żadnych modów. Więc dobra. No macie i, i to jest bardzo fajne. Go się kraftuje właśnie z tych, tych kulek slajma. To na końcu jest i tu gdzieś. O, jest. Potrzebujecie dziewięciu, żeby taki blok stworzyć. Ze staka zrobicie siedem. Bardzo łatwo się kopie.
Dobra. E, oj. Kolejną rzeczą, którą dodali, to stojak. Taki sobie stojak na ubrania. Ale dobra. Na chwilę muszę. Dobra. Lasy nowe, takie o na przykład. Lub taki obiom. U S K K F, a poglądajcie, tam na zamkach są. Właśnie był taki biom, czy Usida. Usida też. Na Samie. Nie wiem, która część. Szyby. A to, ja, to są mody zainstalowane. Ale dobra. Każdą zbroję można na tych stojakach trzymać. Też, też taki nowy blok doszedł chyba. Ale dobra. Lecimy. W sumie. Dobra, lecimy tam. A tu wioska. Dobra. Ja, o właśnie, tej rzeczy szukam. Co do... O tej. Pokażę, o, jak to wygląda. Zjemy marchew, żeby nam się życie regenerowało. I właśnie to jest taka sala posiedzeń, kościół można powiedzieć. Kościół bardzo fajnie zrobiony. Nie wiem, czy to w ogóle jest kościół. To jest dla ministrów po prostu. Na jakieś posiedzenia. Kościół też tam jakiś jest, bardzo fajny. Ktoś gra na surwia, to przyjdzie tu po złoto. Dalej tam nie idę. Sami, jak macie Xboxa trzysta sześćdziesiąt, to przyjdziecie, zobaczycie. Zobaczymy na górze, co jest. To jest chyba jakiś kościół. Tam organy, no to te organy pójdziemy zobaczyć. Parkour. Wow! Ostatni raz. Kreatywa nie włączę, bo nie, nie mogę. Od razu to weszłem, to jeszcze raz parkura. Tylko marchewki widzę już więcej dają. Mi się tak zdaje. Dobra.
Ale dobra, to było wszystko, co wam chciałam pokazać. Jeszcze wyjdę. Co ja zapisywałam? Widzę, że tu kamera źle stoi, dobra. Lepiej jest, mam nadzieję. Um, odcinki w świe... Odcinek... Odcinki nie be... Żadnych odcinków w święta nie będzie. Bo chyba, że po świętach. Dopiero po świętach będę nagrywał. W święta nie. No dobra, uch, lecimy. Szybciej, dobra, zaraz do was wrócę. A chwila. Albo nie. Dobra, właśnie tak jest, że u mnie trzeba odczekać chwilę. Aż się włączy. I załaduję. Dobra. I zobaczcie. Bo te rzeczy się zmieniły, widzicie. Że to też jest w świecie. Dobra, wchodzimy. I poupychali to normalnie ludzie. Ym, poupychali to na naszych światach te różne nowe biomy. Tak. I nie wiem co tam. I te bloki nowe. Ale, ale nie mam właśnie obecnie golda yy, i nie będę chyba miał yy, z dwa lata, więc z World of Tanks jedynie będę nagrywał z kimś. Ale też nie chyba. Dobra. Więc ja kończę ten odcinek, więc siema, na to było i na razie.